a zajęła się tym zupełnie inna firma, która
Jak wrażenia po koncercie Imagine Dragons? Jak na mnie, to nawet się jakoś w miarę wyluzowałem, że nawet chwilkę z nogi na nogę sobie przechodziłem. To jak na mnie to jest w chuj mocna i dobra zabawa. Bo zazwyczaj yy, jak jestem wśród ludzi, to jestem, yy, że tylko stoję. <laughs> Nie potrafię się na przykład wyluzować, tak, nie? Tak jakoś mam. Że się bawić, skakać, śpiewać i tańcować, to jakoś tak... To tylko samemu, przy zgaszonym świetle.
podkradła i zrobiła nawet replikę ich oryginalnej maszyny losującej. Skontaktowałem się w tej sprawie z Lupulos Media i potwierdzili mi informację, że ich maszyna losująca została skopiowana jeden do jeden i plagiatowcy mogą mieć całkiem spore problemy prawne, ponieważ maszyna jest przedmiotem procesu patentowego. Oprócz tego skopiowali treść regulaminu, format transmisji
No jest procesem, a nie, że już jest opatentowana.
i e-booki, ale jakości nie zawsze da się skopiować i stąd mamy tę katastrofalną wtopę i tysiące ludzi, którzy czują się oszukani. Z tego co mi wiadomo, ludzie zgłosili zawiadomienie w tej sprawie do Dolnośląskiego Urzędu Celno-Skarbowego o naruszeniu wielu przepisów, w tym ustawy o grach hazardowych i przeprowadzaniu losowania niezgodnie z regulaminem, ponieważ podczas live'a na czasie pojawił się przypięty komentarz mówiący, że nie można kupować losów. Była to loteria promocyjna, co oznacza, że nie kupujesz losów, tylko produkty i do nich dostajesz losy za darmo. Kupowanie losów podpada pod inną grę hazardową, regulowaną zupełnie innymi przepisami, na którą organizator nie dostał zezwolenia i podlega pod osobne przepisy podatkowe, więc sprzedawanie losów bez odpowiedniego zezwolenia jest nielegalne. W sprawie ataków DDoS napisałem też do samego M G P, który dał znać, że raporty tych ataków pojawią
Właśnie to jest w Polsce, że y, robisz coś takiego, ale że od razu kupujesz e-booka, no to wtedy to jest, że ok, ale jak na przykład, że sam los, to już nie jest wtedy ok. Takie te polskie przepisy prawa są dosyć specyficzne.
się w środę. DDoSy są normalne przy loteriach czy galach Freak Fight, ale tylko najlepsi potrafią sobie z nimi radzić. Organizatorzy zwalają wszystko na złych hakerów, a to tak
Bo, nie wiem, dobrze to zrozumiałem, czy źle? Bo ja jakby skomplikowane.
naprawdę dupni informatycy, którzy nie potrafią sobie poradzić z tym, co jest oczywiste. Dlatego jak już chcecie bawić się w
Włącz donaty. O, faktycznie, nie mam pojęcia, czemu nie działają, przepraszam. Dzisiaj w ogóle miał być wielki podcast Goes. Czekajcie, tu klikam odśwież. O, pozdro, pozdro z Fagu.
Pięć złotych.
I jeszcze cel.
braniu udziału w loteriach, to raczej róbcie to u sprawdzonych twórców, którzy mają za tym poważną infrastrukturę.
Osiem złotych.
Akcje z
Uwielbiam Cię oglądać i uważam, że powinieneś mieć większe poczucie własnej wartości. Jesteś ten gość, a, a do tego dobrze wyglądasz. Ej, właśnie, no ostatnio wydaje mi się, że straciłem pewność siebie trochę.
Pięć złotych.
Tak jak na przykład oglądałem stare moje Cage'e, to ja tam byłem taki, kurwa, błyskawiczny gość, skupiony, uważny, a teraz mam tak przeciążoną głowę, że yy, jakoś inaczej funkcjonuje.
Pięć złotych.
Dzisiaj też już myślałem, że na przykład jest fajnie zmontowany nowy odcinek Ambasady, bo oddałem to do montażystów i pojechałem, zobaczyłem i mówię, o ja pierdolę. I teraz mają poprawić, jakoś o dwudziestej trzeciej pojadę zobaczyć, czy poprawili, a jak nie, no to znowu będę musiał sam to montować.
Pięć złotych.
Dużo jest roboty, no ale nowe projekty, no to tak jest. Trzeba się trochę poświęcić na początku.
losowaniami, które odbyły się na polskim YouTubie, pokazują, że loterie mogą być super zabawą dla twórców oraz ich widzów, ale to również ogromna odpowiedzialność i ryzyko, które może pogrążyć wizerunkowo i prawnie każdy kanał. Co świetnie
Kiwnij głową, jeżeli wiesz, jaki będzie main event na Fame dwadzieścia. Coś nie coś słyszałem.
Pięć złotych.
pokazuje nam przykład z losowania M G P. Zobaczymy, jak ta sprawa
Jest to event ciekawy. <coughs>
będzie się rozwijać, będę was o wszystkim update'ować. Teraz pogadamy o ciekawym przypadku Nolif, która stwierdziła, że przez zmianę płci straciła współpracę z markami i bez OnlyFansa nie byłoby jej stać na dalsze operacje.
W skrócie, bez OnlyFansa nie byłoby mnie stać, bo raczej większość firm wycofała się ze współpracy, kiedy skorygowałam płeć. Ustawianie sobie tęczowych log, wspieranie.
Natalia prowadzi O F od czwartego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i od tego czasu rekordowo zarobiła osiem tysięcy złotych w jeden dzień.
Jednego dnia najwięcej zarobiłam osiem tysięcy złotych bodajże, a w miesiąc najwięcej tak czterdzieści tysięcy.
Podczas występu u Boxdela powiedziała, że koszt wszystkich swoich operacji i pełna korekcja płci to koszt około pół miliona
Ej, ale powiem wam, że dzisiaj mi się dobrze streamuje. Że jakoś może przez to, że przedwczoraj też streamowałem, to znowu jakby łapię ten... O, Marcysia, dzięki za e, suba. Au, co tu się dzieje? O! <laughs>
złotych. Po jej ostatniej wypowiedzi na temat marek
Ja pierdolę.
Ustawianie sobie
Gosia Dzik, witamy wśród wilków, au.
tęczowych log, wspieranie.
ludzie na Twitterze wytykają Natalii manipulowanie faktami na swoją korzyść, ponieważ założyła O F A niedługo po zmianie płci. Film z coming outem ukazał się trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mówi na nim, że jest w trakcie terapii hormonalnej. A O F został założony w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli miesiąc po pierwszej operacji. I może cię zszokuje, Nolif, ale to założenie O F A jest przyczyną braku współprac, a nie sama korekta
To u Gimpera to właśnie było też gadane. Natomiast uważam, że tak, bo są zdania podzielone teraz, nie? Jedni uważają, że Nolif straciła współpracę przez to, że jest osobą transpłciową teraz. A inni uważają, że przez to, że założyła OnlyFansa. Więc jak to teraz, jak dojść do prawdy? Muszę pojawić się ja i poświęcić się. Czyli muszę założyć OnlyFansa i zobaczyć, czy jak założę OnlyFansa, to czy stracę współpracę.
Pięć złotych.
A szczerze powiedziawszy, na przykład, czy straciłbym współpracę z, z firmami, z którymi współpracuję? Czyli na przykład, czy straciłbym z Letyshops? Nie. Czy straciłbym... Z kim my ostatnio współpracowaliśmy? G B S? No to nie. Eee, co my tam mieliśmy? Lody Loada? <laughs> Też nie. Mm. Ale wiadomo, takie yy, przez OnlyFansa można stracić współpracę, ale takie Mm, które, które szukają z dobrym wizerunkiem twórców, czyli Coca-Cola, e, takie korporacyjne bardziej, jakieś firmy, co, którymi się zajmuje Mediacom i tak dalej.
Wardęga mnie wkurza dziadek.
Siema Sylwester, przez Ghosta się bardziej luźniej. Dziękuję bardzo, dziękuję. Czy Nolif wcześniej miała takie współpracę typu Coca-Cola? To ja nie wiem.
Pięć złotych.
Nie mam pojęcia. No ale ja sprawdzę, czy jak założę OnlyFansa, to czy potracę współpracę. Ale wy jesteście grupą, a nie jednostką. Ale wiesz, to nawet jeśli chodzi o Watachę. Ja na przykład na Watachę mam pełno zamówień na y, jakieś współpracę, tylko że ja teraz y, no, nie nagrywam nic, więc odmawiam. Ale wydaje mi się, że nawet jakbym założył OnlyFansa, to też, też pytanie, jak ktoś prowadzi OnlyFansa, bo ja będę prowadził ze smakiem. Wiadomo, ja trochę żartuję, no bo pewnie nigdy tego nie założę, tak sobie tylko gadam.
płci.
Gadam to już od y, dwóch lat o tym OnlyFansie. Ale pamiętajcie, że tak samo gadałem, że stworzę ekipę i zamieszkamy w jednym domu. I też się śmialiście, że o, pierdolisz, pierdolisz. I nagle chłop, jestem. Gola, Izak, Boxdel, Błoński i ja. I jesteśmy sobie, nie?
Przypominam, że pani Nolif nagrywa
Izak może się tutaj wprowadzi. Dzisiaj z nim gadałem.
Minecrafta dla dzieci, a jednocześnie promuje swoje konto na stronie, gdzie ludzie sprzedają nagie fotki i filmiki za paywallem, a na drugim kanale promuje hazardzik i kręcenie skrzynkami bez żadnej weryfikacji wiekowej. I to jest paskudne, widocznie nie tylko w moich oczach, ale również w oczach reklamodawców. Więc takie zgrywanie ofiary, że złe korporacje ustawiają kręcenie skrzynkami bez żadnej weryfikacji wiekowej.
Serio, te y, kręcenie skrzydłami, y, skrzynkami płacą za takie wyświetlenia typu trzy tysiące, siedem tysięcy, to oni jeszcze za to płacą?
Pięć złotych.
To ja dlatego, to ja kumam, czemu tak tym streamerom zależy właśnie, żeby te kręcenie tymi skrzynkami pozostało na Twitchu. Bo przecież dla nich to jest yy, manna z nieba. Easy money. Mystics, witamy wśród wilków.
Dziesięć złotych.
Au!
I to jest paskudne,
Bo to dużo osób na Twitchu yy, reklamuje te skrzynki.
widocznie nie tylko w moich oczach, ale również w oczach reklamodawców. Więc takie zgrywanie ofiary, że złe korporacje ustawiają sobie tęcze na profilowe, ale z drugiej strony nie
W sumie łatwiej powiedzieć przecież, że X firma nie wspiera osób po korekcji płci. Ciekawe w sumie podejście, podejście mieć świadomość, co się robi na danej stronie i nadal robi content skierowany pod młodszą widownię. Ciekawe, dlaczego firmy przestały z nią współpracować.
dają ci współprac po zmianie płci. To jest pierdzielenie i wciskanie ludziom bullshitu. Nolif bardzo dobrze wie, dlaczego reklamodawcy się wycofali. I może w opisie pod filmami z Minecraft czy Roblox nie odsyła bezpośrednio na swojego O F a, bo jakiś czas temu Eddie na swoim materiale zwrócił uwagę na to, że to robi. To między innymi odsyła na swój drugi kanał, który jest przesiąknięty odnośnikami na tę stronkę i nawet na filmikach swoich
Dziesięć złotych.
A ja sobie zobaczymy. Natalia Wastaken? Nie mam pojęcia, jak to znaleźć. Natalia Wastaken? Was taken, tak? Nata- Czyli to.
Cześć, siemanko, z tej strony Natalia, witam Was w kolejnym filmie, w którym omówimy sobie dzisiaj leki, jakie biorę.
Spotkanie z przyjaciółką po ucięciu.
Halo, super. Witam Was w kolejnym vlogu, vlogu numer dwa chyba. Dzisiaj dosyć ciekawy temat, bo będziemy rozmawiać o S R S i o korekcie płci płciowej. Zniszczono do garażu, wiem jak to brzmi, bo tam powstanie studio, bo mają czas. Będę zadawać tej mojej przyjaciółce pyta, czy widziałam trzy miesiące.
Na początku w ogóle dostawałam same kisielki, dopiero na trzeci dzień to była lekka trauma tak naprawdę, szczególnie po zdjęciu cewnika, gdzie psychiczna bariera, żeby po prostu załatwiać te potrzeby fizjologiczne, była duża.
Pewno było. Mhm. E, czyli pewno było tak, że jadłaś jakieś tam takie kubusie wyciskane, takie musy.
Tak, jeśli chodzi o sam szpital, na początku w ogóle dostawałam same kisielki, dopiero na trzeci dzień.
Dobra, nie wiem, o co tu chodzi.
Swoim dziesięcioletnim bratem, pyta go, czy on kur... zamierza zmienić płeć.
Czy zamierzasz zmienić płeć?
A w opisie linkuję O F A. I nie mówię, że takie otwarte mówienie o swojej przemianie jest jakieś negatywne, bo może to rzeczywiście pomóc wielu osobom. Ale jak nagrywasz content dla kidosów, to nie promuj porno platformy i hazardu. Jestem ciekaw waszych przemyśleń w sekcji komentarzy, a skoro mowa o kontencie dla kidosów, to Mortalcio od jakiegoś czasu tworzy content daily, na którym występuje głównie on, Posty z jego dawnej ekipy i Dżęziaki. I Dżęzaki. Dżęziaki. Kur... to się mówi. Kurwa. I Dżęziaki. I ostatnio duża część kontentu zaczęła opierać się praktycznie na znęcaniu się nad swoim kolegą Postim. Na początku wielu widzów nawet zaczęło
Mortalcio to was ogólnie mega w chuj wkręca, nie? Tyle mogę powiedzieć.
się z tego śmiać, a oni również nagrywali prześmiewcze TikToki na ten temat.
Z wszystkich swoich widzów.
Nie tracę czasu na gierki, bo ty wciskasz mi play.
Patryk jednak wstawił film, który niekoniecznie spodobał się widzom i przekroczył granicę dobrego smaku u odbiorcy. Mianowicie Posti po zobaczeniu filmiku Bungie postanowił podsunąć pomysł Mortalciowi, by zrobić test folii bąbelkowej. I w samym odcinku chłopaki z Gen Z i ekipy owinęli go folią i między innymi sturlali kilkukrotnie z górki, wkładali na trampolinę skacząc koło niego lub na
Dzięki, Ola Boga. Ej, a gdzie ja mam telefon? Gdzie ja mam telefon? Kurwa, nie wziąłem telefonu. Widzowie, muszę iść po telefon. Albo jakoś to... No bo tam nie byłem teraz, nie? To gdzie ja byłem? Tutaj siedziałem. Tu nie mam. Musiałem zostawić w kiblu. Ja pierdolę. No, szybko biegnę. Puszczam wam dalej.
A zaraz przejdziemy do tematu Labrygi.
niego, czy zwieszali na lince, robiąc z niego worek bokserski i uderzali go pięściami i kopali. Mortalcio w połowie odcinka nawet sam powiedział, że
Że to potem będzie pisane, że znęcamy się nad Postim, a to był jego pomysł, to zaznaczył.
a to przecież był jego pomysł. W sumie to dużo się nie mylił, ponieważ widzowie w komentarzach nie byli zadowoleni po tym odcinku. Ten odcinek przekroczył trochę granice. Patrykowi chyba za bardzo wyświetlenia założyły klapki na oczach, fragment na trampolinie lub wnoszenia go na linach, a potem bicia był nieodpowiedzialny i bardzo ciężko mi się to oglądało. Patryk, następnym razem posłuchaj trochę rozsądku w głowie i nie rób niebezpieczeństw pod wyświetlenia. Jak wcześniejsze odcinki ze znęcania się nad Postim były jakkolwiek bezpieczne, to ten to już totalnie przesada. Sama nie wiem, co myśleć o tym odcinku. Trolanie z górki było ok, ale wieszanie go i bicie. Wiem, że Posti sam to wymyślił, ale raczej nie spodziewałem się takiego obrotu spraw. Jeśli wasz przyjaciel krzyczy, że coś go boli, to tego nie powtarzacie. Mam wrażenie, że Mortalcio robi najmniej na tych filmikach. Trampolina była strasznie nieodpowiedzialna. Posti był położony w całości na trampolinie i w pewnym stopniu usztywniony. Jego kręgosłup mógł na tym ucierpieć. Jak ogląda to jakiś fizjoterapeuta, to dajcie znać, czy, czy to jest prawda. Poszkodowany Posti postanowił odpowiedzieć na Twitterze jednemu z widzów, ale ten film to był mój pomysł, nigdy na żadnym odcinku nie zrobiłem nic, na co nie miałem ochoty. Wiadomo, że jak upadnę, to boli, bo nagrywamy aktywności, w których można upaść. A taka gadka, że hej, przecież wyrażam zgodę i świetnie się bawię, zweryfikowała tragedia za granicy, jak David Dobrik, czyli jeden z najpopularniejszych vlogerów z U S A, prawie zabił swojego kolegę podczas nagrywania super kontentowego challenge'u, używając traktora. To, że ktoś się super bawi i wyraża zgodę, nie oznacza, że jest to bezpieczne. Ja się serio dobrze bawię na daily. No wiadomo, że każdy się dobrze bawi, jak się po nim skacze
Posti, ruszaj się coś! Ej, ale zarąbiste!
Czekajcie, muszę tylko nagrać. Upewnijcie się, czy my w czwartek możemy nagrywać, bo ja nie wiem, czy nie ma programu Fejmu wtedy jakiegoś. I Boxdel chyba ma wtedy nagrania. <coughs> Skurwa, u nas duży chaos. E, mieliśmy nagrywać w czwartek, specjalnie przełożyliśmy na czwartek, bo miał być każdy mieć wolny, a dzisiaj widziałem, że chyba jest y, face to face fejmowski. Fame M M A. Gdzie w czwartek o dwudziestej będzie coś dla każdego. Więc prowadzi to, prowadzi Boxdel. Tu jest, prowadzi Boxdel. A nam Boxdel gadał, że program Fejmu ma w środę, a w, y, i, nie, i w czwartek ma wolny. I teraz pytanie, czy my się wyrobimy z nagraniami? Chaosy.
i się go bije.
Natskir, witamy wśród wilków. Au.
To się nazywa chyba masochizm. No jak ziomek nie ma problemu z byciem poniżanym ku uciesze dziesięcioletnich widzów Gen Z, to spoko, wolny
Yy, przyszła jakaś dziewczyna na basen, nie? I yy, dziewczyny, co u nas pracują, przyniosły jej N D A-kę, bo u nas jest tak, że jak ktoś wchodzi na teren ambasady, podpisuje N D A-kę. Mocne. <laughs>
kraj, ale nie zmienia to faktu, że nie ogląda się tego dobrze, nawet jak się na to zgadza
Agata, witamy wśród wilków. Au.
i dobrze się bawi, jak go kopią i okładają. Ale po odzewie widzów widać, że Mortalcio tak już lekko taki kroczek poszedł za granicę dobrego smaku i tego typu filmy
Zobacz jej odpowiedź. Czyją odpowiedź?
mają vibe takiego kamerzysty, co poniżał ludzi za pieniądze. Też to niektórzy porównują, że przecież Bungie też takie coś robiło i nikt nie miał problemu.
Dzięki, Karol, za kolejny yy, wspierającego kolejnego A U.
Spoko, ale kanał Bungie współtworzy dwóch twórców. We dwóch z tego zarabiają, a tutaj z poniżania tego gościa to głównie zarabia pan Mortalcio. Teraz pogadamy sobie o pewnej pani, którą być
O, to jestem ciekawy tego tematu.
może niektórzy z was już znają, między innymi z programów T T V Królowe Życia, czy też Damy i
Natalia odpowiedziała w komentarzu, ale gdzie? Tutaj? Nie widzę.
Wieśniaczki. I mowa o Julii von Stein. Kurwa, czaro, weź tutaj z tłumacza, jak się czyta.
Julia von Stein.
Poza byciem osobowością telewizyjną prowadzi wraz z
Ej, wiecie kto był mistrzem zakonu krzyżackiego w tysiąc czterysta dziesiątym roku? Ulrich von Jungingen. Ostatnio właśnie sobie jechałem i tak sobie nagle mówię, Ulrich von Jungingen. Jadę sobie samochodem i sobie tak wpada mi taka głoś do, głowa, myśl do głowy. Ulrich von Jungingen. I mówię, kurwa, czy to nie był mistrz zakonu krzyżackiego w tysiąc czterysta dziesiątym? Googluję i patrzę, jest. I mówię, jak to jest możliwe, że ja pamiętam jakieś niemieckie nazwisko, no niemieckie, no wtedy nie było czegoś takiego, ale no, że pamiętam yy, zachodnie nazwisko po tylu latach, kiedy ja się tego uczyłem? W gimnazjum? I się to pamięta. Niesamowite.
rodzicami dom pogrzebowy, właściwie to jest biznes jej ojca, gdzie zajmuje się projektowaniem trumien oraz kosmetyką pośmiertną. Ogólnie pani Julia to jeden do jeden taka osobowość Laluny. Wydaje mi się, że producenci tych programów T T V tylko polują na tego typu odklejone persony, bo to jest dla nich serio niesamowity
Dzień dobry. What the fuck.
content. Na przykład pani Julia parę dni temu postanowiła pochwalić się na Instagramie swoją błyskotliwością i manierami godnymi królowej życia i uznała, że wspaniałym pomysłem będzie wstawienie swojego darcia mordy, przeklinania i słownego gnojenia pracownika McDonalda za to, że ten śmiał się wielkiej pani zwrócić uwagę, aby ta nie paliła.
Pan milczy, a mówię ja. Gdzie jest
Michał, dzięki za stówkę.
zakaz palenia w moim samochodzie?
Au.
Ma śmiałość powiedzieć mi, że ja mam zgasić papierosa w samochodzie. Kim on kurwa jest?
Kim ty kurwa jesteś?
Kim? Właścicielem kurwa tego samochodu? Ty mi będziesz dyktował kurwa, czy ja mogę palić, czy nie? Za twoje pale?
Moment samego zwrócenia uwagi nie został akurat nagrany, ale jakby miał obstawiać, to pewnie stało się to przy płaceniu za zamówienie, mogła mu dmuchnąć do okienka dymem czy coś. I zdaniem Julii wypowiedział to tonem rozkazującym, co upoważniło ją do pytań w stylu kim ty człowieku jesteś, czy też nazywania tego biednego gościa kmiotem i pracownik
Zapierdalasz na to, co ja mam?
Znaczy mi się ogólnie wydaje tak. Jeżeli ludzie wybuchają w, aż w taki sposób, przy takiej sytuacji, nie, że proszę nie palić, i ktoś wybucha w taki sposób, Tak ekspresyjnie i tak kogoś obraża, to znaczy, że ta osoba jest w, w pizdę, w chuj, w środku bardzo nieszczęśliwa. Że jest kurwa coś tam, naprawdę coś złego się dzieje w życiu tej osoby, nie? Że, bo ona tak naprawdę wydaje mi się, że wyładowała całą złość, którą w sobie miała z, przez inne sytuacje na tego gościa. Gdyby to na przykład było, jakaś pani by jej zwróciła uwagę w sklepie, też by tak było, bo w niej się musiało coś nazbierać i ona nie pa-, nie, jak to się mówi? Że nie panuje nad emocjami, nie jest stabilna emocjonalnie, nie jest na tyle stabilna emocjonalnie, żeby jakoś sobie z tym poradzić, z tym, co się dzieje w jej życiu i wszystko wyrzuciła w kurwa w randomowego człowieka, bo powiedział, jak ty śmiesz, jak ty śmieciu śmiesz śmieć zwrócić mi uwagę. Bo coś tam kurwa u niej nie jest stabilna emocjonalnie i nie radzi sobie z, z emocjami po prostu, nie? I ma, a ma najwyraźniej teraz jakieś ostre problemy.
Pracownikiem McDonalda, jakby to drugie miało być obrazą skierowaną w jego stronę.
Nie mogę kurwa palić u siebie w samochodzie, bo jakiś kmiot, kurwa pracownik McDonalda mi powie, że ja kurwa nie mogę palić w samochodzie. No kurwa łeb mi zaraz wypier...
Wiesz, Juliano, nie każdy ma tatusia milionera, który prowadzi duży biznes i wszystko poda ci na tacy. Bez niego też byś mogła być, tak jak ty to nazywasz, kmiotem z McDonalda. Ja jestem też bardzo dużym fanem tego, że ona sama dodała te napisy do Insta Stories, żeby, wiecie, podtrzymać uwagę
Nie, nie wierzę. Może to ten, jest takie A I jakieś. Czy oni sami dodają te napisy?
widza, dodać trochę dynamiki, trochę dramaturgii do całej sytuacji, podkreślając, wiecie, poszczególne słowa. Ona jest po prostu artystką i content creatorką. Nie umiem mówić. Wytnij to, kurwa, czaro. To nie może pójść. Rozwścieczona gwiazdeczka zaczęła też naskakiwać na towarzyszącą mu przy okienku dziewczynę,